O, jakże miło, że zdecydowali się Państwo po raz kolejny zajrzeć na naszą stronę do biurowej telewizji śniadaniowej. Witam, kłaniam się tuż po 10 rano. Proszę Państwa, jak zawsze mam sympatyczny, smakowity pomysł na proste danie na bazie pieczywa Schulstad. Idziemy tropem tostów, tym razem oto tost trzy ziarna. Proszę Państwa, jest takie miejsce, które się nazywa Delta La Platy. To konkretnie w Ameryce Południowej ojczyzna świnek morskich, małych, urokliwych stworzonek, które od czasu do czasu Polacy również decydują się hodować. Ja dziś mam dla Państwa wersję do jedzenia. Świnka morska, a więc zabawna kompozycja z szynki wieprzowej, żółtego sera oraz morskiego akcentu. Oto glony nori. Oryginalnie pochodzą z azjatyckiej kuchni. To namoczona wersja siekana o ciekawym, orzechowym, lekko morskim posmaku. Całość skomponuje nam się właśnie żartobliwie w świnkę morską. Rozpoczynam od szynki.
My limbs like a sauce and full of love, and just smiling hot from above. My limbs like a sauce and full of peace. I like you to kill me with a kiss. My limbs gonna help me. She leads the way wholesome. She's a mother to me. Hold over.
Proszę Państwa, proszę Państwa, mój niezawodny kulinarny nos mówi mi, że świnka morska jest już gotowa. Świnka morska, a więc tosty z szynką, serem i morskimi algami. Całość w fantastycznym pieczywie tostowym Schulstada Trzy Ziarna. Spiekło się na chrupko, część sera wylała się cudownie. O, świadcząc, że całość wypełniona jest po brzegi, o, aż kapie. Fantastycznie, niech wycieka. Niby nic dziwnego szynka i ser, ale właśnie ten tajemniczy dodatek glonów sprawia, że z byle kanapki wyczarowujemy, no jakby nie patrzeć, świnkę morską.
Like a sauce and full of love, and just smiling hot from above.
Smacznego, zapraszam.
My limbs like a sauce and full of peace. I like you to kill me with a kiss. My limbs gonna help me. She leads the way wholesome.